Cześć, z tej strony Kowind, wam pokażę przystanek kolejowy Skórka. No, przystanek kolejowy posiada jeden peron. Dawniej to była stacja kolejowa, niestety została zdegradowana do przystanku osobowego. Z lewej strony mamy wiatę, w której można się schować przed deszczem. No, delikatny bałagan niestety. No, przepraszam, że tak ruszam, ale miałem w drugiej ręce aparat. Ławeczki, tablica z rozkładem jazdy, kampanie bezpieczeństwa. Ruch na tej trasie jest dość ubogi, lecz nie jest najgorszy. Uwagę zasługuje na to, że jest czynna kasa biletowa w Złotowej mimo takiego tragicznego ruchu. No. No tutaj wiadomo, rozkład. Tak co godzinę, co półtorej, czasami są przerwy, coś jedzie. No. Tutaj ten dawna równina stacyjna, dawniej tam były rozjazdy ITP. Tu się dojedzie do Krzyża, najbliższa stacja Piła Podlasie. A tutaj się dojedzie do Chojnic i najbliższa stacja to jest Dolnik, też się pojawi. No, taka typowo wiejska stacyjka. No, teraz idziemy do dworca, który jest niestety bardzo zaniedbany. W przybudówce znajdowała się nastawnia dysponująca, natomiast została zlikwidowana. Tablica z nazwą stacji, stojaki na rowery. No, to był taki krótki film. Dziękuję za obejrzenie. Trzymaj się, pa!